Cześć, z tej strony Martyna Krzemińska, Wasz egzaminator maturalny z chemii. I dzisiaj przychodzę do Was już z piątą częścią naszych pigułek chemicznych. Nadal jesteśmy w trakcie omawiania budowy atomu. Dzisiaj zajmiemy się zapisem konfiguracji elektronowych czterema różnymi metodami, które obowiązują Was do matury. Konfiguracja elektronowa to po prostu zapis, gdzie w atomie, na których powłokach, na których podpowłokach znajdują się elektrony. I mm, dzisiaj zajmiemy się tymi podstawowymi pierwiastkami. Konkretnie będziemy omawiać sobie na atomie sodu, ponieważ on nie ma zbyt wielu elektronów i dosyć szybko idzie rozpisywanie jego konfiguracji, a przecież mu tylko chcemy pokazać, jaka tutaj jest metoda, prawda? Jeżeli chodzi o trudniejsze przykłady, to oczywiście też znajdziecie takie u nas na kanale na YouTubie rozwiązane albo tutaj na stronie w w w kropka chemia z egzaminatorem kropka p l, także zaglądajcie też na stronę, bo tam jest więcej generalnie materiałów niż na Facebooku, także jeżeli Was interesuje ten temat, to zapraszam serdecznie. I jeżeli chodzi o tutaj ten rozkład elektronów w konfiguracji elektronowej, to warto sobie zapisać zawsze symbol i liczbę atomową, żeby wiedzieć, ile elektronów w ogóle mamy rozpisywać, prawda? Widzimy, że sód ma jedenaście elektronów i w związku z tym zastanówmy się, jakie w ogóle konfiguracje elektronowe mamy, jakie konfiguracje stosujemy. Pierwszą z nich jest konfiguracja podpowłokowa. Myślę, że mieliście już w szkole ten zapis jeden S dwa, dwa S dwa, dwa P sześć i tak dalej. No niestety tego zapisu trzeba się nauczyć, ponieważ na maturze bardzo często jest on wykorzystywany. I pamiętamy, że ten zapis, ta regułka, której się uczycie w szkole, to są maksymalne ilości elektronów, które można umieścić na danej podpowłoce. I jeżeli mówimy o powłoce walencyjnej, to bardzo często będziemy tam zapisywać liczbę mniejszą, bo po prostu nie mamy tak dużo elektronów w atomie. I teraz tak, jeżeli chodzi o sód, oczywiście mamy jeden S dwa, jeżeli chodzi o tą konfigurację podpowłokową. Następnie mamy dwa S dwa, dwa P sześć i w tym momencie mamy już rozpisane dziesięć elektronów, czyli na trzy S mamy tylko jeden elektron. Prawda? Czyli widzicie, o to mi chodziło, że na powłoce walencyjnej nie zapisujemy maksymalnej liczby elektronów, które mogłyby się na niej znaleźć, bo bardzo często mamy ich po prostu mniej. Widzimy, że mamy jedenaście elektronów, to jest zapis podpowłokowy, ponieważ mamy tutaj ujęte podpowłoki S i P.
Następnie mamy zapis powłokowy. Zapis powłokowy obejmuje powłoki K, L, M, N i tak dalej. My widzimy, że mamy tutaj trzy powłoki, tak? Na konfiguracji podpowłokowej to widzimy, bo mamy powłokę pierwszą, powłokę drugą i powłokę trzecią. Czyli mamy powłokę pierwszą, powłokę drugą i powłokę trzecią, czyli K, L, M. Widzimy, że na powłoce pierwszej mamy dwa elektrony, więc mamy K dwa. Na powłoce drugiej mamy osiem elektronów, więc mamy L osiem i na trzeciej mamy jeden elektron, czyli mamy M jeden. I to jest zapis powłokowy konfiguracji elektronowej sodu. Następnie możemy użyć zapisu skróconego konfiguracji elektronowej i zapis skrócony to jest inaczej zapis za pomocą gazu szlachetnego. Gazy szlachetne to są pierwiastki znajdujące się w grupie osiemnastej, czyli spójrzcie sobie proszę do układu okresowego i popatrzcie, że mamy tam hel, tak, mamy neon, argon i tak dalej. I szukamy sobie takiego gazu szlachetnego, który ma jak najwięcej elektronów, ale mniej niż pierwiastek, który opisujemy. Czyli jeżeli mamy dla sodu jedenaście elektronów, to hel to będzie trochę mało, neon będzie idealny, bo on ma dziesięć elektronów, czyli mniej niż sód. Natomiast argon będzie już nieodpowiedni, bo ma osiemnaście elektronów, czyli za dużo. Więc wybieramy sobie neon. Zapisujemy symbol pierwiastka tego gazu szlachetnego, który wybraliśmy, razem z jego liczbą atomową w takim nawiasie kwadratowym i to nam jakby załatwia pierwsze dziesięć elektronów. Już nie musimy ich zapisywać, czyli dopisujemy tylko elektrony, które nam zostały, czyli trzy S jeden. Pamiętajcie, że za nawiasem nie dla każdego pierwiastka będziemy dopisywać tylko elektrony walencyjne, bo to też jest częsty błąd, że dużo osób pisze symbol pierwiastka tego gazu szlachetnego i potem dopisują elektrony walencyjne. No czasami tam potem brakuje elektronów, więc trzeba się zastanowić przy pierwiastkach, szczególnie bloku P, jest to istotne, że to nie zawsze będą elektrony tylko walencyjne. No i mamy jeszcze czwarty zapis konfiguracji elektronowej, konfigurację w zapisie graficznym, niektórzy mówią klatkowym, i to jest system, w którym każdemu orbitalowi S odpowiada kratka, tak? Pamiętamy, że orbital S znajdujący się na podpowłoce S to jest tylko jeden orbital, tak? Podpowłoka S ma jeden orbital, więc to jest jedna kratka. Natomiast podpowłoka P ma trzy orbitale, więc to będą trzy kratki. Czyli zapisujemy. Mamy jeden S, dwa S Tutaj dla dwa P mamy oczywiście trzy kratki, bo mamy trzy orbitale, a każda kratka to jeden orbital. I mamy jeszcze tutaj trzy S. Warto podpisywać sobie te krateczki, bo po pierwsze Wy się tak szybko nie pomylicie w zapisie, a po drugie to też na maturze jest brane pod uwagę. I teraz, jeżeli mamy dwa, dwa elektrony na orbitalu jeden S, to pamiętajcie, że elektrony zaznaczamy strzałką w górę lub w dół. Jeżeli one są dwa, to muszą być przeciwnie skierowane. Czyli jak my tu mamy dwa elektrony, jeden jest w górę, drugi jest w dół. Na dwa S też mamy dwa elektrony, na dwa P mamy sześć elektronów. W każdej kratce znajdują się dwa, ponieważ na każdym orbitalu mogą znajdować się maksymalnie dwa elektrony. Natomiast na trzy S mamy jeden elektron, więc zapisujemy jedną strzałkę. I mamy zapis graficzny. Rzadko na maturze trzeba rozpisywać całą konfigurację atomu w zapisie graficznym, szczególnie jeżeli mamy atomy o większej liczbie elektronów, bo to jest po prostu mało przejrzyste wtedy. Natomiast bardzo często mamy zapis tych elektronów walencyjnych, więc warto sobie tą metodę też przećwiczyć, też ją znać. Jeżeli chodzi o zapis konfiguracji czterema metodami, to by było dzisiaj na tyle. Jeżeli interesują Was trudniejsze przykłady, bardziej takie zaawansowane, to spójrzcie na nasz profil na YouTubie albo na naszą stronę w w w kropka chemia z egzaminatorem kropka p l, ponieważ planuję tam też wrzucić takie troszeczkę bardziej zaawansowane przykłady, więc mogą Wam się przydać. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnej pigułce wiedzy z chemii. Mam nadzieję, że będziecie mieć dzisiaj miły dzień. Do zobaczenia.